Witajcie, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie aplikacja Messenger, doskonale znana z telefonów komórkowych, ale i nie tylko. Aplikacja służąca przede wszystkim do komunikacji zarówno audio, wideo, jak i w znacznej części zastępuje już nam tradycyjne wysyłanie SMS. Z racji na rozbudowane funkcjonalności jest to aplikacja bardzo często wypierająca właśnie standardy typu SMS lub niegdyś komunikator GG. Dla większości jest rzeczą oczywistą, że można aplikację powyższą zainstalować nie tylko na telefonie komórkowym, ale również na komputerze stacjonarnym, opartym na przykład o Windowsa 10. I dzisiaj na tym przykładzie pokażę Wam, jak możemy zainstalować Messengera na komputerze stacjonarnym. Wyszukujemy w naszym komputerze aplikację Microsoft Store, czyli sklep Microsoftu. Czasami macie go na pasku dolnym, pasku szybkiego wybierania. Ja akurat go usunąłem z paska, ale w opcjach wyszukiwania jak najbardziej się znajduje. Jest to sklep z aplikacjami Microsoftowymi, a między innymi w nim znajduje się Messenger. Ja akurat Wam tutaj pokażę, jak w sposób poprzez wyszukiwanie znaleźć aplikację. Zaznaczamy lupkę, wyszukaj i pojawiają się nam dwie aplikacje Messengera do wyboru. Aplikacja standardowa i beta, czyli wersja taka testowa, która no nie do końca może być sprawdzona. Akurat u mnie po aktualizacji no nie za bardzo się sprawdziła, bo przestała po prostu działać, ale tradycyjna wersja działa niezawodnie i bezproblemowo. Pobieramy, to znaczy w pierwszym kroku oczywiście wybieramy aplikację standardową. W dalszym kroku, tak jak widzicie, robię pobierz. Tutaj pokazuje nam się okno, czy chcemy się zalogować na stałe, czy też założyć konto Microsoftowe. Ja zaznaczyłem, że nie, u większości Was pewnie też ta funkcjonalność zupełnie nie jest potrzebna. Zbędna jest nam w tej chwili inwigilacja. Dodatkowa oczywiście. Aplikacja, tak jak widzicie, zaczęła się pobierać. Potrwa to parę minut, w zależności oczywiście od łącza, obciążenia sklepu Microsoftu, ale widzę, że u mnie to całkiem, całkiem przyzwoicie idzie. Aplikacja, tak jak widzicie, waży 129 mega, 16, prawie 17, 18 megabitów na sekundę. To jest przyzwoita prędkość. O, nawet całkiem fajnie wzrasta. Za chwilę aplikacja zostanie pobrana i zainstalowana. Dlaczego lepiej mieć w formie oddzielnej aplikacji? Jest przede wszystkim to o wiele bardziej wygodne. Funkcjonalności poprzez przeglądarkę, czy też korzystanie z Messengera poprzez przeglądarkę czasami bywa trudne, zawiesza się. Tutaj tego problemu już nie mamy. Aplikacja się pobrała.
Tutaj w prawym dolnym rogu informacja o zakończeniu pobierania. Możemy aplikację oczywiście. Aha, no tak, ja jeszcze Wam pokażę, jak ją wysłać na pulpit albo do pasek zakładek. Tutaj zwróćcie uwagę, robię więcej. Wyślij, utwórz skrót, czy też przypnij do paska szybkiego wybierania po to, żeby znajdowała się już dokładnie w zasobniku pod ręką. I w ten oto sposób aplikacja została zainstalowana. Teraz ją uruchomię. Aplikacja się uruchamia po raz pierwszy. I tutaj co mamy do wyboru? Zaloguj się przez Facebooka lub możemy założyć konto nowe lub samo konto Messengera. Ja akurat dalej już Was nie poprowadzę. Wystarczy, jeżeli macie obecnie Facebooka, to wystarczy wpisać swoje dane z konta, czyli zalogować się przez Facebooka. Jeżeli nie macie, to zrobić to należy przez numer telefonu lub adres e-mail. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji oraz łapek w górę, co z pewnością zmotywuje mnie do nagrywania kolejnych bardzo fajnych porad. Dziękuję, do zobaczenia.